Hop te twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny już drugi w sumie odcinek z gry The Witness. Gry zastępczej za Lego. Dobra, e, ostatnio skończyliśmy tu. I tak, skończyliśmy różowy lasek, który jest piękny. Ja tam, ja tam zamieszkam, ja tam sobie zbuduję dom. Nie wiem po co, ale sobie zbuduję tam dom. Dobra, to chodźmy teraz w kanion. Może w kanionie będzie coś... Uuu. Podoba mnie się tu. A, nie skacze się, no tak. E, halo? O Jezusie Christmasie. A, czyli to trzeba taki... Tu trzeba robić... E... Ojć. Ale ładne te wazonki. Podobają mi się. Ten najbardziej. Chociaż nie, dobra. E, w sumie nie wiem, który jest najładniejszy. Czemu ten jest na podwyższeniu? Weird. To pewnie coś odnośnie jakiejś zagadki. Znając moje szczęście. A, o, tu się coś przytopiło trochę. Aha! To teoretycznie są zagadki moje. Um, a, bo tam coś jeszcze jest, dobra. Tu mnie pewnie będą uczyć, jak te zagadki działają. Nie tak, żebym wcześniej już tego nie widział. A zrobię takie dłuższe. O. Drugie. Uuu, tu już widzę jest odrobinę trudniej, bo te ścieżki nie są identyczne. To trzeba być... Aha, w tą stronę nie pójdę, czy muszę w górę też nie pójdę. Dołem muszę, tu. Na sam koniec, tu. Dobra, mam to. Powiem wam, jest to dosyć skomplikowane. O tak, teraz tu i tu. No. Ale ładnie to symetrycznie wygląda, muszę przyznać. O Jesus, chwila. O ja chromole. Ja tu nic nie widzę na tym ekranie nawet. Nie tędy, tędy jak już. A tędy nie pójdę, to muszę teraz tak tu. Tu zakręcić, tu. Dobra, mam to. Myślałem, że muszę jeszcze drugą stronę. O. Oj. Dzień dobry. No, nie spadnę. A co tu? Co tu? Nic tu. Okej, ale prąd poszedł, tak? Prąd jest. Na jedną stronę chociaż. O, dzi.
Oj, tu jeszcze może być taka odwrotna symetria. A, tu. Tu trzeba tak i tak, dobra. Nie tu, tu, tu też nie. Tu. Teraz tak i tak. Mam to. Oj, oj. Nie mówcie, że ja na to roztopione będę musiał przejść koniec końców. Tu, tu nie. Tu też nie. Tak nie. Tak też nie. Czyli to trzeba być jakoś tędy. No, aha, tutaj też nie przejdę. Dobra, to trzeba tak. Nie, je, jeszcze wcześniej. O. Prawie. Dobra, nie tu. Może tu. O, mam to. Ej, to jest już głupie, bo to jest takie roztopione. To muszę iść tyłem tak, tak. A, i nie mogę się zetknąć. Ej, ale tędy przecież inaczej nie przejdę. Tu wszystko jest... A, wait, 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 właśnie. No chyba was coś gździ. <laughs> Ja tu... Ludzie, ja w życiu, realnym życiu nie bez powodu noszę okulary, bo ja kurwo widzę. Dobrze, że to przynajmniej nie było trudne. Oni mi jeszcze tak utrudniają na siłę. A dobra, bo shiftem się biega, ja zapominam o tym. Ja mam takie myślenie, że skoro spacją się nie skacze, to shiftem się nie biega. Ej, ale ładne są tu te odbicia, to im trzeba przyznać, że to im wyszło. Ogólnie bardzo ładna jest ta gra. Podoba mi się takie otoczenie. Ja na takiej wyspie mógłbym mieszkać. Tylko żeby mieli jeszcze supermarket, galerię i prąd. Znaczy prąd mają. Tylko że nie musiał go na zagadki robić. Ale na przykład e, bardzo chciałbym w takim miejscu mieć też internet. Dzień dobry. Aha. Kamienna statua. I tu jest mój piękny różowy lasek. Czy tędy może jakimś cudem przez ten lasek... A nie, myślałem, że to jest... Myślałem, że to będzie to tylne wejście. To gdzie, gdzie ten, ten kabel prowadzi. W sumie po nim nie widać, gdzie on prowadzi. Chwila, może on gdzieś... Nie w kwiatki. Ej! Nie, tutaj nie. <clears throat> Dobra, gdzieś się to jeszcze rozwiąże na pewno. I się zgubiłem, a tam jestem. Tu jestem z zagadkami, okej. Zapamiętam. Dzień dobry. Aha, tu muszę po wszystkich przejechać. Tu się nie da tak po, po wszystkich. Chociaż? Nie.
Tak. O, dobra, da się jednak po wszystkich. Tu jest jakieś zejście. A tu mamy więcej. Aha. A, to jest nie dość, że to, pod, że trzeba zaznaczyć wszystkie, to jeszcze podwójne. Podwójna oś, ten, symetria. Znaczy podwójna, odwrócona symetria. To jest, rozumiem, a nie, to jest włączone chyba. Tak? Tak. A tu mnie uczą rozwiązywania tej zagadki. Dobra. <clears throat> Tu. To musi iść tak. Nie. Nie. Ne, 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 ne. Na pewno musi iść tak. Nie, to nie może iść tak. Tak. Nie. Też nie tak. O, mam to. Pewnie był prostszy sposób, ale ja to... O nie, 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 nie. Odwrócona symetria jeszcze. Nie. To jest za trudne. Proszę was, ja mam mały móżdżek. Po co ja się porzuciłem na grę logiczną? No tak na pewno tego nie zrobię. Chociaż... O. Eee, <laughs> myślałem, że gra się nie skapnie, że sczytowałem lekko. No nie, tak też nie pójdzie. O, nie, bo tego nie mam jak zaznaczyć. Kurde. A tu jest kropka, więc ją muszę zrobić. A tak też nie zrobię, chociaż? O, mam to. <laughs> To nie jeszcze jedno. Uj, dobrze, że to nie ma tych przegródek takich. What? O, o. Mam to. To było akurat odrobinę prostsze niż poprzednie. Czy to może otworzyło nam tu jednak? Nie, to ja jednak muszę iść dalej za kablem. Kurde, powiem wam, trochę to skomplikowane. No nie, coś więcej jeszcze, kolejne. Aha, to jeszcze kolor, kolorkami, no na pewno. Żeby was coś czasem nie pizgło. Tu jest niebie... A, czekaj, czekaj, jak on zaczął, to zaczynam... Aha, czyli zależnie od... Ja zawsze zaczynam od niebieskiego, okej.
Dobra, jest. O, Jezusie, Christmasie. Nie, to musi iść stąd. Dobra. Dalej. Okej. O! Nie! Nie, nie wyjdzie. I ujnia z grzybnią. Nie, też nie wyjdzie. Noż. Kurdele bele. No, tak to na pewno zrobię. Trzymajcie mnie. O! O! No, wystarczyło zmienić stronę. Kurde, to trzeba będzie naprawdę teraz rozmyślać nad tymi zagadkami. O. Nie, to w ogóle musi iść tak. O, od tego bym zaczął. Teraz tu, tu, tu. Nie, bo to żółte tam musi jeszcze trafić. Chwila, a tak? No też nie. Wait. Dotąd może być jeszcze ok, ale jak to zebrać? Chwila, a może od tej strony zacznę? No nie, tak to w ogóle jest. Czy ja przed chwilą nie zaczynałem zresztą z tej strony? I mi nie wychodziło, więc stwierdziłem, że zrobię to inaczej. Nie można tak. To by ułatwiło grę. O wiele. A może... Wait a minute. Zacznę od tych żółtych na pewno. Nie, bo wtedy tego nie zrobię. Laj. Odklikało mnie się. E, nie, tak nie mogę. Bo jak to nie zrobię, to przyjadę tym nie wie. Kurdele, bele. Nie, to musi być odtąd. Dobra, ajajaj. Nie, bo wtedy to w ogóle tamtych... Odcinam sobie w ten sposób dopływ do tamtego. Nie, bo tutaj też znowu mi brakuje. Muszę tak.
Hmm. O, a mo... Nie, tak też nie. Ja muszę tak, na pewno tak. Chociaż, wait. Nie, to muszę zacząć od tej strony. Wtedy tamtą blokuję. Może zmienię zagadkę. Ja może jednak zmienię... Aj, nie to. Zmienię zagadkę. Rozejrzę się tu w ogóle. O, tu coś jest. Aha. O, a co? Aha, tu są kolejne te. To nie, to nas nie interere. Aha, tu dobrnęliśmy do tych drzwi. Jak nie spojrzeć, dupa zawsze z tyłu. Czyli trzeba jakoś to rozwiązać. Tylko pytanie za sto punktów, jak? No może jakoś... Nie, ten to w ogóle jest bez sensu. Um, pewnie wy już dawno temu już odkryliście, co powinienem tutaj zrobić, tylko ja oczywiście jestem debilem. W sumie jestem. Tylko że jakiś sposób, który ja wykminiłem wcześniej. Nie no, bo tutaj tej jednej kropki brakuje. <clears throat> Ale że to było zaznaczone, to musiało być przynajmniej tak. No i tak też nie. Chociaż? Wait a minute. Nie. Kuźwa nie. Nie pyknie tak. Hmm, tak sobie zablokuję wszystko, więc to też odpada. No prawie. Wciąż tej jednej mi tu brakuje. A gdyby to tak zrobić... Hmm. No nie. Trzeba by to jakoś tak. Nie, te zawijaski to już w ogóle mi nie wychodzą. Wiecie co? Ja tu zrobię może mini cięcie i sprawdzę, jak to powinno się zrobić. Przyznaję się, trochę przeczytuję. Dobra, wracamy po cięciu. Mam teoretyczne rozwiązanie, chyba. Czy to tylko pójdzie?
Aha. A ja się tak główkowałem po to, żeby to było coś tak prostego w miarę. Znaczy, prostego. Zależy, co kto nazwie prostym, tak? O Jesus. Tego jest tu więcej. Ej, nie, nie zgadzam się. O, ja może tak? Ej, jak tu to zrobić? O, tak. Poszło. Czemu to jest, to po lewej jest takie... Może to ma troszeczkę inny kolor, trochę mi się to nie podoba. Czemu to jest takie przezroczyste? Że się kolor w tym żółtym tam zburzył. Tu też się kolor bu-, albo to się burzy, albo co gorsza, to tak ma być. Że to żółte jest praktycznie coraz mniej widoczne. O! Tak, chyba tak ma być, że to żółte jest coraz mniej widoczne. O! Ej, wait, tego się nie da tak zrobić. Eee... Chwila! Ja. Tu to się przecież styka z tym żółtym. A nie, dobra, bo to jest przecież symetria, dobra, czyli jak to idzie w dół. O! O, dobra. Ej, to jest przewalone, jak ja tego nie widzę. Do drugiego, to musi iść do trzeciego. Tu w dół, tu, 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 tu. Dobra. A, teraz samym żółtym mam sterować, okej. Mm. Tu. Jedno w dół to jest na tym żółtym. Teraz tak, tak, tak. O Jezusie. Z jednej strony to było dziwne, a z drugiej przyznaję, że chyba trochę łatwiejsze niż to poprzednie. Chociaż i tak... Ach. A? A to jest... Nie! Ej, odklikało mi się.
Te drzwi w porównaniu z tym wszystkim po prostu bailando. O mój bo. Nie. Ej, nie. A to nie jest trudne przecież. O Jesus, to jest odbicie lustrzane. No a wiecie co? To już zrobimy w następnym odcinku, bo to, to, to nie na mój mózg, tak? Ja tu muszę to ogarnąć, co i jak. Jeszcze czekajcie, spróbuję może chociaż jedno. To jest tak. Dwa w górę, w prawo, na maksa w dół, na maksa w prawo. Znaczy tu w lewo akurat. Czy tak, w górę, na maksa, jedno w lewo, dwa w dół, na maksa w lewo, w górę. Spróbuję. O! Udało się. A, to jest jeszcze trudniejsze, bo tu... A tu też to muszę zrobić. Aha. Dobra, to już jednak porobimy w następnym odcinku, bo to jest... Ło. No a później pójdziemy gdzieś dalej. Zobaczymy jeszcze. Tam jest jakiś coś, co wygląda jak cmentarz, albo ta... tam jest zamek pustynny, ja tam chcę, więc tam pójdziemy. Więc dobra, w takim razie... Niech moc zagadek logicznych zawsze będzie z wami, moi drodzy. Pamiętajcie, oś symetrii jest bardzo ważna. A ja żegnam cieplutko.